Policjanci nie mogą uwierzyć własnym oczom, gdy widzą dwóch siedmiolatków jadących samochodem z dużą prędkością. Ale kiedy widzą, co było na tylnym siedzeniu, ich serca bolą i gorzko płaczą. Tej gwiaździstej nocy zespół funkcjonariuszy policji przeprowadził rutynową operację na głównej alei miasta, aby sprawdzić dokumenty i zapewnić bezpieczeństwo ruchu. To była spokojna noc z przejeżdżającymi samochodami i motocyklami. Niektóre zatrzymywały się na sygnałach policyjnych, inne jechały dalej po krótkiej inspekcji. Dobry wieczór. Dokumenty pojazdu i prawo jazdy. Proszę, poprosił jeden z funkcjonariuszy z latarką w ręku, oświetlając wnętrze pojazdów, które zatrzymywały się na jego sygnał. Większość kierowców współpracowała, okazując wymagane dokumenty. Niektórzy z drobnymi wykroczeniami zostali upomniani, inni bez większych problemów. Wieczór przebiegał zgodnie z przewidywalną rutyną, aż niezwykłe wydarzenie przerwało monotonię nocy. Pozornie zwyczajny samochód zbliżył się, ale zamiast zwolnić do kontroli zgodnie z instrukcją, przyspieszył, gwałtownie przejeżdżając przez policyjną barierę jak duch w nocy. Zaskoczeni funkcjonariusze wymienili zdezorientowane spojrzenia, po czym przystąpili do działania. Jedziemy, krzyknął dowódca akcji, oficer Filip, po czym wraz z innym funkcjonariuszem szybko wsiedli na motocykle, włączyli syreny i rozpoczęli pościg z dużą prędkością. Uciekający samochód skręcił lekkomyślnie między innymi pojazdami, jeszcze bardziej zwiększając pilność pościgu. Ten facet musi być pijany, powiedział jeden z policjantów przez radio. Ulice, zwykle spokojne o tej porze, stały się scenerią dla filmu akcji. Przy dźwięku syren odbijającym się echem między budynkami, pościg trwał przez kilka przecznic, a uciekający samochód wydawał się zdeterminowany, by nie zostać złapanym. Ale w końcu, na ślepym zaułku, samochód nie miał wyboru i musiał się zatrzymać. Policjanci z wyciągniętą bronią zsiedli z motocykli i ostrożnie podeszli do samochodu. Policja, wysiadać z samochodu z rękami na widoku, krzyczeli, otaczając pojazd. Serca wszystkich biły gorączkowo, przygotowani na każdą ewentualność. Z wyciągniętą bronią nakazali kierowcy opuścić przyciemniane szyby samochodu. W powietrzu wyczuwalne było napięcie i byli gotowi na konfrontację. Jednak to, co zobaczyli, gdy szyba powoli się otworzyła, całkowicie ich oszołomiło. Oczy policjantów rozszerzyły się w szoku i niedowierzaniu. Ich broń opuściła się niemal natychmiast, a światło latarki ujawniło coś, o czym nigdy by nie marzyli. Oszołomiona cisza ogarnęła scenę.
Żaden z nich nie był przygotowany na to, co znaleźli wewnątrz samochodu. Kiedy funkcjonariusz Filip, w towarzystwie swojego partnera, podszedł do samochodu za nieostrożną jazdę, znaleźli małą istotę zamiast spodziewanego pijanego kierowcy, którego myśleli, że zobaczą, był mały chłopiec, zaledwie 7 lat, z rękami na kierownicy. Na siedzeniu pasażera siedział drugi chłopiec w tym samym wieku i identyczny. Bliźniacy zajmowali przednie siedzenia. Drugi funkcjonariusz, również z latarką w ręku, oświetlił wnętrze pojazdu i był zakłopotany. W jego głosie słychać było niedowierzanie, które było echem szoku Filipa. Co wy robicie? Zapytał policjant, starając się zachować spokój w obliczu tak niecodziennej sytuacji. My tylko, jąkali się chłopcy. Proszę wysiąść z pojazdu, rozkazali policjanci zgodnie z protokołem. Chociaż byli zdezorientowani, poprosili chłopców, którzy przedstawili się jako Lukas i Gabriel, aby wysiedli z samochodu. Gdy tylko mały wyszedł, zaczęli płakać ze strachem widocznym w ich drżących głosach. Nie. Aresztujcie nas, proszę. Nie zrobiliśmy nic złego, błagał Lukas, podczas gdy jego brat, starając się być silnym, dodał. Nie jesteśmy przestępcami. Funkcjonariusze wymienili spojrzenia, nie mając pojęcia, jak postąpić. W końcu zostali przeszkoleni do radzenia sobie z przestępcami, a nie przestraszonymi dziećmi, które w jakiś sposób znalazły się za kierownicą samochodu w środku nocy. Wciąż próbując zrozumieć sytuację, funkcjonariusz Filip podszedł do samochodu, aby dokonać bliższej inspekcji. Kiedy mężczyzna spojrzał na tylne siedzenie, jego serce niemal stanęło. Oprócz tego, że chłopak prowadził samochód, to co znajdowało się z tyłu było niemożliwe do przewidzenia. Czy możesz, na miłość boską, mi to wyjaśnić? Zapytał. Jego głos mieszał się z troską i lekkim tonem desperacji. Bliźniaczki, ocierając łzy i próbując opanować szloch, spojrzały na siebie, zanim zaczęły opowiadać swoją historię. Wiedzieli, że to, co zrobili, było niewiarygodne, a nawet niezgodne z prawem. Ale wiedzeni potrzebą, nie widzieli innego wyjścia. Oczy policjantów były szeroko otwarte z ciekawości, gdy przygotowywali się do wysłuchania historii chłopca, która zapowiadała się równie niezwykła, jak scena, której właśnie byli świadkami. Rzecz w tym, że wcześniej tego popołudnia bliźniacy, Lukas i Gabriel, byli pełni oczekiwań. Ich matka, Alice, samotna matka, która poświęcała każdą sekundę swojego dnia na opiekę nad trójką małych dzieci, wróciła wcześnie z pracy.
Hum, wróciłeś wcześnie. Świętowali. Kobieta pracowała jako opiekunka osób starszych, co wymagało od niej wiele wysiłku, zarówno fizycznego, jak i emocjonalnego. Była to praca na pełen etat i biedaczka wracała do domu tylko na noc. Jednak tego wieczoru zwolniła nianię. Taylor chciała spędzić kilka cennych godzin ze swoimi dziećmi, w tym z noworodkiem, Sofią. Był to czas w ich życiu, kiedy wszystko było stosunkowo stresujące, chociaż nie było tak źle, ponieważ chłopcy cieszyli się szkolnymi wakacjami. Bliźniacy cieszący się wakacjami dzielili swój czas między gry wideo i typowe przygody siedmioletnich chłopców. Ich ulubionymi grami były wyścigi samochodowe, w które grali z entuzjazmem i braterską rywalizacją. Idę, żeby cię wykończyć. Lukas zażartował z brata, zaciskając palce na gamepadzie. Ja już wygrałem. Przestań się wygłupiać. Nie masz żadnych szans. Odparł bliźniak. W międzyczasie niania opiekowała się małą Sofią, upewniając się, że dziecko jest dobrze odżywione i wypoczęte. Zajmowała się też domem, gdy Elis nie było w domu. Życie biednej matki nie było łatwe, odkąd jej mąż porzucił ją, by uciec z inną kobietą, zostawiając ją samą z trójką dzieci do wychowania, a najmłodsze było zaledwie noworodkiem, codziennie walczyła o utrzymanie domu, związanie końca z końcem i zapewnienie rodzinie komfortu. Ciężar odpowiedzialności często wydawał się przytłaczający, podobnie jak ból porzucenia. Ale jej miłość do dzieci dawała jej siłę, by żyć dalej. Jeden dzień na raz. Tylko jeden dzień na raz. Pomyślała. Jednak tego dnia Elis nie czuła się zbyt dobrze. Od rana źle się czuła, ale przypisywała ten dyskomfort nagromadzonemu zmęczeniu i wyczerpującej rutynie. Wyszła więc wcześniej z pracy. Miała nadzieję, że spokojna noc w domu w towarzystwie ukochanych dzieci, a następnie dobry sen sprawią, że znów będzie zupełnie nowa. Kobieta dotarła do domu, a dzieci świętowały jej powrót, już dzieląc się tym, co robiły w ciągu dnia. Mamo, cały dzień graliśmy w gry i osiągnęliśmy najwyższy wynik na poziomie drugie, bliźniaki powiedziały z dumą. Och, to wspaniale, kochani. Powiedziała, ty. Możesz dziś iść wcześniej do domu, Taylor. Odprawiła nianię ze zmęczonym, ale wdzięcznym uśmiechem. Elis kupiła pizzę, mały luksus, na który pozwalały sobie przy specjalnych okazjach. Pizzę. Oczy Lukasa i Gabriela rozbłysły z zaskoczenia. Jedzenie pizzy było wydarzeniem, na które zawsze czekali z niecierpliwością. Wieczór nadal był przyjemny ze śmiechem i opowieściami dzielonymi przy stole. Ale nagle to, co miało być chwilą rodzinnej radości, zamieniło się w koszmar.
Alice, czując przytłaczające zawroty głowy, upadła. Jej głowa spadła ciężko na talerz przed nią, a sos z pizzy rozlał się po niej, kobieta zemdlała. Ni stąd, ni zowąd nastała ogłuszająca cisza. Lucas i Gabriel byli przez chwilę sparaliżowani, a na ich twarzach malował się strach i dezorientacja. Patrzyli na siebie z oczami pełnymi łez, nie wiedząc, co robić. Ich matka, która zawsze była ich opoką, teraz leżała przed nimi nieruchomo, uruchamiając łańcuch wydarzeń, które doprowadzą ich do podjęcia desperackiej decyzji. Tej nocy bliźniaczki siedziały z boku stołu, z paniką na twarzach, wpatrując się w nieprzytomną matkę. Mamo! Obudź się, krzyczeli, potrząsając kobietą, ale ona nie reagowała. Czy ona nie żyje? Gabriel zapytał płaczliwie. Starszy brat, starając się zachować spokój, powiedział, że zemdlała tylko wtedy, gdy ją dotknęli. Jej skóra płonęła od gorączki. Dzwoń po karetkę, Gabriel. Teraz, rozkazał Lucas i uniósł głowę matki, by mogła oddychać. Chłopak bez wahania podniósł słuchawkę i zadzwonił na pogotowie, jego głos drżał, gdy wyjaśniał sytuację. Odpowiedzią na drugim końcu linii było wiadro zimnej wody. Będziemy. Będziemy na miejscu za 20 minut. Wszystkie jednostki są zajęte. Ogarnęła ich rozpacz. Nie mogli czekać tak długo. Obawiali się, że dla ich matki będzie za późno. W akcie odwagi postanowili działać. Pracując razem, chłopcy zanieśli matkę do samochodu. Ostrożnie umieścili dziecko, Sofię, w foteliku samochodowym i wbrew wszelkim przeciwnościom udało im się uruchomić samochód. Mama umrze, jeśli szybko tam nie dotrzemy, powiedział Lucas, jego ton był pełen pośpiechu. Mieszkali na odludziu, a najbliższy szpital znajdował się w centrum miasta. Ale jak bliźniacy nauczyli się prowadzić? W rzeczywistości mali chłopcy opierali się na grach wyścigowych, które tak bardzo kochali. Lucas i Gabriel wykorzystują swoją wirtualną wiedzę, aby uruchomić samochód, wrzucić bieg i odjechać, poruszając się po ciemnych ulicach. No dalej, Gabriel, szybciej! Zachęcał brata, trzymając kierownicę. Podczas gdy drugi na zmianę kontrolował samochód i pedały, ponieważ były małe i kierowca nie mógł ich dosięgnąć samodzielnie. Była to idealna synchronizacja zrodzona z braterstwa i desperacji. Kiedy jednak zobaczyli przed sobą policję, wpadli w panikę. Jedź! Szybciej, Gabriel! Krzyknął Lucas. Wiedzieli, że nie mogą się zatrzymać, niekiedy każda sekunda liczyła się dla życia ich matki.
Przebiegli przez blokadę, rozpoczynając policyjny pościg, którego nigdy sobie nie wyobrażali. Gdy tylko wysiedli z samochodu, noc przeszył rozpaczliwy krzyk chłopca. Nie nękaj nas, proszę. Chcemy tylko uratować naszą mamę. Płakali, łzy spływały im po twarzach. Policjanci początkowo gotowi do aresztowania przestępcy okazali się nieuzbrojeni. Widok tych małych braci zjednoczonych w desperackiej misji ratowania życia matki głęboko poruszył ich serca. Niepohamowane łzy lśniły w ich oczach, gdy byli świadkami tej sceny. Instynkt opiekuńczy zastąpił protokół. Byli teraz zdeterminowani, by pomóc chłopcom i nieprzytomnej kobiecie z tyłu. Kierując się odwagą i bezwarunkową miłością tych dzieci, napięcie chwili ustąpiło miejsca wyścigowi z czasem, jednocząc policjantów i dzieci we wspólnym wysiłku ratowania życia, zmieniając tę noc w historię desperacji, odwagi i wspólnego człowieczeństwa. Funkcjonariusz prowadzący operację, Filip, działał szybko, co było odzwierciedleniem jego zaangażowania w ochronę i opiekę nad osobami w jego społeczności. Gdy tylko zdał sobie sprawę z powagi sytuacji, nie zawahał się. Mark! Wracaj z rowerami. Zabieram chłopców do szpitala. Kontynuuj operację beze mnie. Mnie, rozkazał. Wsadził Lukasa i Gabriela na siedzenie pasażera samochodu i ruszył w kierunku najbliższego szpitala. Każda sekunda liczyła się dla życia matki chłopca. Po przybyciu do szpitala Filip pilnie niósł matkę chłopca i pobiegł na izbę przyjęć, podczas gdy bliźniacy nieśli dziecko, Sofia podążała za policjantem. Zespół medyczny przygotował się i natychmiast podjął działania, zabierając Elis na leczenie. Podczas gdy matka była pod opieką, Filip został z dziećmi w poczekalni, zimnym i bezosobowym otoczeniu, które kontrastowało z ludzkim ciepłem gestu. Dzieci otoczone niepewnością i strachem nie mogły ukryć swojej udręki i zwróciły się do policjantów. Czy nasza mama umrze? O nie! Nie będziemy mieli ojca ani matki, płakał Gabriel, jego głos był zdławiony emocjami. Lukas, równie zrozpaczony, przytulił brata, dzieląc ten sam cichy strach. Nie masz ojca? Zapytał policjant z bólem w sercu. Rozmawiając z chłopcami, Filip dowiedział się o porzuceniu przez ojca, historii, która była mu boleśnie znajoma. Bob powiedział, że zostawił nas dla jakiejś kobiety, płakali mali chłopcy. Policjant, czując głęboką osobistą więź z chłopcami z powodu własnego doświadczenia porzucenia przez ojca w dzieciństwie, próbował ich pocieszyć. Wszystko będzie dobrze. Waszej matce nic nie będzie. Jest teraz w dobrych rękach, powiedział, starając się dać trochę nadziei, którą sam z trudem odczuwał.
Wzrosła między nimi empatia, zjednoczona historiami o stracie i odporności. Kilka godzin później lekarze przynieśli wieści. Alice miała gorączkę krwotoczną denga, poważną chorobę, ale została zdiagnozowana na czas. Kiedy dzieci wyjaśniły, gdzie pracowała, w domu starszego mężczyzny, lekarz połączył kropki. Prawdopodobnie złapała chorobę w domu starszego mężczyzny, ponieważ było tam wiele roślin. Wyjaśnił, że będzie musiała pozostać w szpitalu przez kilka dni na obserwacji, ale jej stan jest stabilny. Poruszony sytuacją dzieci, Filip zdecydował, że zaopiekuje się nimi, podczas gdy ich matka będzie wracać do zdrowia. Chodźmy, chłopcy, mężczyzna zabrał całą trójkę do swojego domu, przygotowując sypialnię tak, aby mogli wygodnie spać w podwójnym łóżku. Dla małego dziecka zaimprowizował bezpieczne łóżeczko dla Sofii, upewniając się, że nie będzie narażona na ryzyko przewrócenia się i wypadnięcia z łóżka w nocy. Filip, zadowolony z pomocy, usiadł na kanapie. W kolejnych dniach policjant starał się zabierać chłopców, by codziennie odwiedzali matkę w szpitalu, upewniając się, że podtrzymują więź i nadzieję na jej wyzdrowienie. To nieoczekiwane doświadczenie zbliżyło mężczyznę i dzieci w sposób, którego żadne z nich nie mogło przewidzieć. Przekształcając noc rozpaczy w opowieść o współczuciu, opiece i nowej rodzinie. Po ponadtygodniowym pobycie w szpitalu Alice w końcu odzyskała przytomność i zdrowie. Kiedy się obudziła, pierwszym widokiem, jaki zobaczyła, byli jej synowie Lukas i Gabriel obok niej oraz policjant, który trzymał w ramionach jej córkę, Sofię. Początkowa dezorientacja ustąpiła miejsca fali ulgi i wdzięczności, gdy jej podekscytowane i pełne ulgi dzieci opowiedziały jej wszystko o przygodzie, którą przeżyli, aby ją uratować. Opowiedziały, jak w obliczu braku natychmiastowej reakcji ze strony pogotowia ratunkowego, podjęły odważną decyzję o zabraniu jej do szpitala. I jak Filip, policjant, który ścigał ich, myśląc, że są przestępcami, stał się ich aniołem stróżem. Alice nie mogła uwierzyć w to, co słyszy. Każde słowo zwiększało jej podziw i wdzięczność dla Filipa, który nie tylko zaopiekował się jej dziećmi podczas jej hospitalizacji, ale także przyjął je do swojego domu, oferując im bezpieczeństwo i komfort w czasie skrajnej bezbronności. Była głęboko poruszona, gdy dowiedziała się, że pomimo własnych trudności i dzieciństwa naznaczonego porzuceniem, zdecydował się działać ze współczuciem i hojnością. Niespodziewana życzliwość nieznajomego szybko przerodziła się w głęboką więź, nie tylko między Filipem i Alice, ale także z Lukasem, Gabrielem i Sofią, którzy szybko go polubili. Kiedy nadszedł czas powrotu do domu, rodzinę ogarnęła mieszanka emocji.
Bliźniacy byli wyraźnie smutni, że muszą pożegnać się z oficerem, chociaż byli podekscytowani, że ich matka wróciła cała i zdrowa. Alice zdawała sobie sprawę ze szczególnej więzi, jaka wytworzyła się między jej dziećmi a Filipem i czuła głęboką wdzięczność za wszystko, co zrobił. Nie chcąc, aby ta więź została utracona, zaczęła zapraszać go do odwiedzania ich w weekendy i kiedy tylko chciał, podtrzymując więź, która wytworzyła się między nim a dziećmi. Filip z radością przyjął zaproszenie i z czasem jego wizyty stawały się coraz częstsze. Należało się spodziewać, że przyjaźń między matką a policjantem przerodzi się w coś głębszego. Alice znalazła w nim nie tylko wybawcę w chwili rozpaczy, ale także życzliwego i kochającego partnera, kogoś, kto podzielał jej wartości i marzenia. Ich związek rozwijał się w oparciu o wzajemny szacunek, podziw i rosnącą miłość, która od samego początku wydawała się predestynowana. Dla dzieci funkcjonariusz stał się ojcem, którego im brakowało, wypełniając pustkę w ich życiu miłością, bezpieczeństwem i stabilnością. Po roku rosnącej miłości i dzielenia się, Filip i Alice pobrali się podczas kameralnej ceremonii, świętując początek nowego wspólnego życia. Dzieci, rozpromienione szczęściem, świętowały pojawienie się w ich życiu kochającego i oddanego ojca. Policjant, który w dzieciństwie zmagał się z porzuceniem i samotnością, znalazł całkowite odkupienie w rodzinie Alice, domu pełnym miłości, śmiechu i ciepła rodzinnego, którego zawsze pragnął. Tak więc to, co zaczęło się jako niezwykła noc rozpaczy i niepewności, zmieniło się w historię miłosną z odbudowaną rodziną na końcu. Nigdy nie lekceważ rzeczy, a będziesz zaskoczony. A jeśli spodobała Ci się ta historia, jestem pewien, że następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, również Cię poruszy. Nie zapomnij zasubskrybować, dać nam kciuka w górę i aktywować dzwonek powiadomień, aby nie przegapić żadnego z naszych nadchodzących filmów. Do zobaczenia w następnej wzruszającej historii.